Czy wiesz, że brak szacunku rzadko wygląda otwarcie? Machiavelli ostrzega, tych fur subtelnych aktów nigdy nie wolno tolerować. Czy zdarzyło ci się kiedyś poczuć, że ktoś cię nie szanuje? Lekki żart, obojętny wzrok, drobny gest powtarzany wielokrotnie i nagle czujesz się pomijany, niedoceniony. Wielu sądzi, żeby zdobyć władzę i szacunek, wystarczy mówić głośno, podkreślać własną wartość lub udowadniać swoje znaczenie. Machiavelli, włoski myśliciel polityczny, powiedziałby coś zupełnie odwrotnego. Prawdziwa władza nie tkwi w słowach, lecz w tym, jak inni cię postrzegają przez twoje czyny i reakcje. Piękne przemowy nie zastąpią praktycznej siły kontroli i strategii. W dzisiejszym społeczeństwie brak szacunku często przejawia się subtelnie. Nie wprost, czasem ukryty pod grzecznością, czasem maskowany humorem. To właśnie taki rodzaj próby władzy, na który Machiavelli zwracał szczególną uwagę. Ignorujesz drobne zniewagi, a one narastają powoli, osłabiając twój autorytet. Wyobraź sobie sytuację Emma, młoda menadżerka, ciągle przerywana w trakcie spotkań. Na początku zignorowała to, myśląc, że to tylko żart. Z czasem jednak jej koledzy zaczęli lekceważyć jej opinię. Machiavelli ostrzegłby to właśnie drobiazgi, niewielkie konflikty powodują utratę władzy. Kluczem jest reakcja. Siła nie polega na tym, co mówisz, lecz jak reagujesz, gdy ktoś kwestionuje twój autorytet. Kto potrafi zachować spokój, ocenić sytuację i działać precyzyjnie, wymusza respekt. Kto reaguje przesadnie albo zbyt ulegle, traci pozycję. Zbyt gniewny łatwo manipulować. Zbyt pobłażliwy wydaje się słaby. Przykład z biura: John, lider zespołu projektowego, ciągle przerywany przez Alexa podczas prezentacji dla klienta. Wielu by się zdenerwowało albo odpowiedziało emocjonalnie. John działa inaczej. Nie kłóci się, nie krzyczy. Nie próbuje przekonywać wszystkich głośnymi słowami. Zamiast tego zatrzymuje się, patrzy prosto na Alexa i spokojnie kontynuuje prezentację. Jego ton jest opanowany, jednocześnie pewny siebie. Wiadomość jest jasna. Nie kontrolujesz mnie. Władza pozostaje po mojej stronie. Klienci i współpracownicy od razu to wyczuli. Alex poczuł, że traci przewagę. Machiavelli podkreślał też, że władza wymaga ustalania granic. Kiedy spotykasz brak szacunku, nie chodzi o zemstę, lecz o jasne określenie, co akceptujesz, a co nie. Te granice muszą być ustalone spokojnie, precyzyjnie, bez emocji. To narzędzie utrzymania kontroli.
Gdy ludzie zauważą, że cię nie da się zdominować, dostosują swoje zachowanie, a twoja pozycja wzmocni się. Lekcja Machiavellego w świecie konkurencji: siła nie pochodzi z głośnych słów, ale z umiejętności reagowania na subtelny brak szacunku. CI, którzy nie potrafią reagować właściwie, tracą pozycję. CI, którzy zachowują spokój, ustalają granice i działają strategicznie, stają się prawdziwie wpływowymi. I najważniejsze, władza nie wynika z hałaśliwego głosu, ale z wytrwałości, dyskrecji i kontroli nad drobnymi decydującymi sytuacjami, które kształtują reputację i pozycję. W życiu i w pracy nie wszystkie przejawy braku szacunku są od razu oczywiste. Jednym z najbardziej podstępnych jest tak zwane udawane niezrozumienie. Ktoś celowo udaje, że cię nie rozumie, byś musiał wyjaśniać, co prowadzi do zakłopotania i podważa twoją pewność siebie. Machiavelli podkreślał, że takie subtelne zachowania są wyjątkowo niebezpieczne. Podważają twoją władzę w milczący sposób, często niezauważalny od razu. Gdy wciągniesz się w udowadnianie siebie przez drobiazgi, nieświadomie oddajesz kontrolę innym. Wyobraź sobie scenę w biurze. Sara przedstawia plan marketingowy zespołowi. Jej współpracownik Dawid ciągle pyta, co masz na myśli, możesz powtórzyć, choć doskonale rozumie treść. Wiele osób w takiej sytuacji powtarzałoby wyjaśnienia, analizowało zbyt szczegółowo, co prowadzi do zmęczenia i utraty pewności siebie. Machiavelli uczył, że prawdziwa władza nie polega na ciągłym udowadnianiu wartości, lecz na sposobie, w jaki reagujesz, utrzymując spokój i pewność siebie. Pierwsza strategia: nie powtarzaj. Sara nie musi tłumaczyć wszystkiego od nowa. Zamiast tego kontynuuje prezentację, skupiając się na kluczowych punktach, mówiąc spokojnym, pewnym tonem. Jej opanowanie wysyła jasny komunikat. Informacje są klarowne, udawanie niezrozumienia nie zachwieje mną. To właśnie Machiavelli podkreślał: utrzymuj kontrolę przez spokój, nie pozwól, by inni manipulowali twoimi emocjami. Druga strategia. Potwierdzenie stanowiska bez emocji. Sarah patrzy prosto na Davida. Główny punkt jest taki: kampania rusza w przyszłym tygodniu w ramach obecnego budżetu. Szczegółowy harmonogram mogę przesłać w formie dokumentu. To nie tylko utrwala informacje, ale też wyznacza granice. Nie wciąga jej w bezsensowną dyskusję, ale zachowuje pełną kontrolę. Trzecia strategia: przerzucenie odpowiedzialności na drugą stronę, pokazanie swojej władzy subtelnie. Sara może powiedzieć: wygląda na to, że doszło do małego nieporozumienia. Możesz sprawdzić przesłany przeze mnie slajd, aby upewnić się, że rozumiemy te same kwestie. Reakcja ta jest łagodna, ale niezwykle skuteczna. Pokazuje, że problem leży w odbiorze informacji, a nie w sposobie jej przekazania.
I że jej pewność siebie nie zostanie zachwiana przez subtelne manipulacje. Inny przykład z życia: Michael, dyrektor projektu, często spotyka się z klientami, którzy celowo pytają o te same rzeczy, by wymusić wielokrotne wyjaśnienia. Zamiast się denerwować czy kłócić, Michael stosuje strategię Machiavelliego. Spokojnie przypomina główną myśl raz, a następnie skupia się na planie i liczbach. Dzięki temu zachowuje władzę, a klient szybko zdaje sobie sprawę, że subtelne manipulacje nie mają efektu. Ostateczny cel tej strategii – ustalenie jasnych granic. Gdy radzisz sobie z udawanym niezrozumieniem, spokojnie i systematycznie pokazujesz drugiej stronie, że twoja pewność siebie i zdolności komunikacyjne są nienaruszalne. Machiavelli podkreślał granice i konsekwencja to najpotężniejsza broń w walce o władzę. Ten, kto zachowuje stanowisko, nie daje się prowokować ani manipulować. Staje się nieosiągalny w oczach innych. Najważniejsze, władza nie pochodzi z reagowania emocjonalnego, ani z ciągłego udowadniania własnej wartości. Przychodzi przez kontrolę siebie, opanowane reagowanie na subtelne sytuacje, utrzymanie osobistych granic. Stosując tę strategię, twoja pozycja się umacnia, a CI, którzy próbują manipulować, zostają zdemaskowani, świadomi, że ich wysiłki są daremne. Spokój i przemyślane reakcje czyni cię prawdziwie wpływowym, szanowanym i podziwianym. W codziennym życiu nie każdy przejaw braku szacunku jest oczywisty i bezpośredni. Jednym z najbardziej podstępnych i niebezpiecznych zachowań jest poniżanie poprzez żart. To moment, gdy ktoś używa dowcipu albo zgrabnej uwagi, by ukryć intencję zranienia cię. Na pierwszy rzut oka wygląda lekko zabawnie, ale w rzeczywistości to subtelna manipulacja mająca obniżyć twoją pozycję. Przy czym agresor może łatwo odwrócić odpowiedzialność, mówiąc: przecież tylko żartowałem. Machiavelli podkreślał, że prawdziwa władza nie opiera się tylko na działaniach bezpośrednich, ale także na zdolności rozpoznawania i reagowania na subtelne intrygi. Jeżeli zignorujesz taki rodzaj zachowań, inni szybko zauważą, że jesteś podatny na manipulację. W efekcie twoja władza stopniowo maleje, często niezauważenie. Wyobraź sobie scenę w biurze. Alex prezentuje pomysł na nową kampanię reklamową. Emily, współpracowniczka, uśmiecha się i mówi: och, twój pomysł jest taki uroczy, chyba DLA dzieci. Wielu zareagowałoby śmiechem lub tłumaczyło, dlaczego pomysł jest odpowiedni. Machiavelli uczy, że to kluczowa chwila, by zachować władzę. Tylko spokój i bezpośrednia reakcja pozwalają uniknąć manipulacji. Pierwsza strategia: stawić czoła bezpośrednio. Alex nie śmieje się, nie udaje, że to niewinny żart.
Patrzy spokojnie na Emily i mówi: ciekawe, jak dowcip może maskować prawdziwą opinię. Chciałbym usłyszeć twoją szczerość na temat tej kampanii. Odpowiedź jest jednocześnie przenikliwa i kontrolowana. Zmusza przeciwnika do skonfrontowania się z własną intencją. To przykład Machiavellego, pokazujący, jak władzę utrzymać przez spokój i przejrzystość. Druga strategia, wyzwanie w spokojny sposób. Nie wywołuje publicznego konfliktu, ale każe przeciwnikowi myśleć. Alex może dodać: zabawne, że trzeba chować się za żartem, żeby powiedzieć prawdę. Chętnie poznam twoją szczerość. Taka reakcja szanuje siebie i wymusza szczerość drugiej strony. Przestają używać dowcipu jako narzędzia manipulacji. Mają wybór pokazać prawdziwy szacunek lub ujawnić negatywne intencje. Przykład z biznesu. James, młody CEO, mówi, że podczas spotkań bywa wyśmiewany za odważne decyzje. Chyba James tylko chce sprawdzić, czy mamy odwagę, prawda? Zamiast się śmiać lub tłumaczyć, James odpowiada spokojnie: dokładnie tak i chciałbym poznać prawdziwe opinie wszystkich. Reakcja ta pokazuje partnerom, że żarty nie zachwieją jego decyzją, chroniąc władzę i autorytet. Cel tej strategii: zmusić drugą stronę do ujawnienia braku szacunku i powstrzymać powtarzanie takich zachowań. Machiavelli podkreślał, władza nie służy zaspokajaniu gniewu czy osobistej zemście, lecz utrzymaniu pozycji i granic. Reagując spokojnie, bezpośrednio i przenikliwie, inni szybko zrozumieją, że manipulacja nie działa. Zanim ponownie spróbują cię sprawdzić, będą się powstrzymywać, a ty zyskujesz reputację osoby trudnej do wpływania, szanowanej i podziwianej. Najważniejsze, utrzymuj spokój i kontrolę w każdej sytuacji. Stawiając czoła żartom mającym cię poniżyć, chronisz swoją pozycję i pewność siebie, a zarazem subtelnie ustanawiasz władzę. Machiavelli mawiał w walce o władzę, umiejętność rozpoznania intryg i inteligentnej reakcji jest najpotężniejszym narzędziem. Twoje działania stają się cichą, ale mocną lekcją, która sprawia, że CI, którzy lubią manipulować, muszą cię szanować i ograniczyć własne sztuczki. Jednym z najbardziej podstępnych przejawów braku szacunku, z jakimi spotykamy się na co dzień, jest celowe odwlekanie. To zachowanie pojawia się zarówno w relacjach osobistych, jak i w pracy zawodowej. Ktoś celowo odpowiada na wiadomości z opóźnieniem, odwołuje spotkanie w ostatniej chwili albo milczy, aż potrzebuje czegoś od ciebie. Na pierwszy rzut oka wydaje się to niegroźne, ale pod powierzchnią kryje się subtelny komunikat. Czas i gotowość drugiej osoby nie mają znaczenia. Machiavelli podkreślał, że w każdej walce o władzę kontrola nad czasem, uwagą i zasobami innych jest jednym z najskuteczniejszych narzędzi władzy.
Kiedy ktoś odwleka, celowo testuje twoje granice, sprawdza, czy zareagujesz przesadnie lub stracisz pewność siebie. Wyobraź sobie scenariusz w firmie technologicznej. Sara, kierownik projektu, wysyła ważną propozycję do kolegi Marka. Mark odpowiada dopiero po 3 dniach, krótko, bez entuzjazmu, jakby czas Sarak nie miał znaczenia. Wielu poczułoby się urażonych, przyspieszyłoby reakcję albo wysłało kolejną prośbę, ale Machiavelli naucza, że prawdziwa władza objawia się w tym, jak reagujesz. Nie chodzi o gniew czy pretensje, lecz o strategiczne odzwierciedlenie zachowania i umiejętne wycofanie gotowości. Pierwsza strategia – odzwierciedlenie zachowania. Sara nie wysyła dodatkowych informacji przez kilka dni, milczy tak, jak zrobił to Mark. Zamiast reagować impulsywnie, trzeba prosić o uwagę, pozwala mu odczuć jej brak. To kwintesencja Machiavellego. Nie pozwól, by inni kontrolowali twoje emocje. Druga strategia – wycofanie gotowości bez ogłoszenia tego, tworząc nieprzewidzianą lukę. Sara poświęca czas na inne projekty, przygotowuje dokumenty strategiczne, zamiast natychmiast odpowiadać Markowi. Działanie to wzmacnia jej władzę i uczy drugą stronę wartości twojego czasu i gotowości. Machiavelli radził w każdej relacji. Umiejętność odmowy lub strategicznego wycofania się pozwala kontrolować sytuację i sprawia, że druga strona zastanowi się, zanim powtórzy manipulację. Przykład z życia biznesowego. Michael, CEO startupu, zauważa, że partner ciągle odwleka ważne spotkania, ale wymaga raportów natychmiast. Zamiast tracić spokój czy gniewać się, Michael stosuje strategię Machiavellego. Opóźnia dostarczenie materiałów, priorytetując inne zadania. W rezultacie partner rozumie wartość czasu i gotowości Michaela i zaczyna szanować jego harmonogramy i oczekiwania. Cel tej strategii nie jest zemstą ani ranieniem drugiej osoby. Chodzi o naukę: czas i twoja gotowość mają wartość i nikt nie może ich lekceważyć. Machiavelli podkreślał, władza zaczyna się od kontroli nad sobą, nie od gniewu czy bierności wobec innych. Kiedy zachowujesz spokój, odzwierciedlasz zachowanie drugiej osoby i strategicznie wycofujesz swoją gotowość, chronisz swoją energię i reputację, a przeciwnik uczy się szanować granice i władzę. Ostatecznie celowe odwlekanie staje się okazją do ćwiczenia spokoju, strategii i kontroli fundamentów władzy według Machiavellego. Poprzez prawidłowe działanie nie tylko utrzymujesz władzę, ale zamieniasz wyzwanie w siłę, pokazując różnicę między tymi, którzy wiedzą, jak ją zachować, a tymi, którzy pozwalają, by uciekała im z rąk. Jednym z najbardziej podstępnych, a jednocześnie najtrudniejszych Do zauważenia przejawów braku szacunku jest niszczenie przez wsparcie. To sytuacja, gdy ktoś udaje sojusznika, chwali cię często jednocześnie, siejąc wątpliwości co do twoich umiejętności czy planów. Mogą mówić rzeczy typu: twój pomysł jest świetny, ale czy dasz radę go zrealizować? Albo ludzie pewnie tego nie docenią, uśmiechając się przy tym przyjaźnie. Na zewnątrz wydają się wspierać, ale w rzeczywistości starają się zaniżyć twoje ambicje, wywołać w tobie niepewność i stopniowo zmniejszyć twój zapał. Machiavelli podkreślał, że w każdej walce o władzę czujność i zdolność rozróżniania prawdziwego sojusznika od potencjalnego sabotażysty są kluczowe. Zbyt duże zaufanie do pochwał może sprawić, że staniesz się narzędziem w subtelnych intrygach. Aby odpowiedzieć, najpierw musisz wyznaczyć granice. Można to zrobić kontrolowanie swoich planów lub ambicji i obserwując reakcję drugiej osoby. Przykład: John, szef zespołu marketingu, mówi koleżance Lisie, że planuje rozszerzyć projekt na rynek międzynarodowy. Lisa z przyjaznym wyrazem twarzy reaguje. Myślisz, że dasz radę z takim zakresem pracy? To ryzykowne. John od razu rozpoznaje znak, to próba wprowadzenia wątpliwości. Prawdziwy sojusznik, zamiast podważać, zaoferowałby pomoc lub rozwiązanie. Kiedy wykryjesz takie zachowanie, kolejnym krokiem jest jasne rozróżnienie. Jeżeli ktoś nadal próbuje podważać twoje ambicje, przestań dzielić się z nim ważnymi planami. To chroni twoją energię i pewność siebie, a jednocześnie zapewnia, że prawdziwi sojusznicy będą tymi, którym ufasz i z którymi współpracujesz nad ważnymi celami. Machiavelli podkreśla, władza polega na kontroli informacji i świadomym wyborze, komu ujawnić swoje słabości lub ambicje. Ta strategia uczy także ważnej prawdy: nie każde pochwały mają wartość, czasem są narzędziem manipulacji, a milczenie lub ostrożne działanie to najlepsza ochrona władzy i pozycji. Machiavelli ostrzegał, że słabość lub brak czujności czyni cię ofiarą subtelnych intryg, bez świadomości zagrożenia. Przykład z życia startupowego Emily, młoda CEO ma doradcę Petera, który często chwali jej pomysły, ale jednocześnie sieje wątpliwości co do ich sukcesu. Zamiast reagować emocjonalnie, Emily stosuje strategię Machiavellego. Dzieli się ważnymi planami tylko z zaufanymi członkami zespołu i stawia małe testy, by ocenić intencje Petera. Gdy Peter nadal reaguje sceptycznie, Emily ogranicza kontakt i chroni swoją energię. W efekcie koncentruje się na rozwoju projektu i zachowuje strategiczną władzę w zespole. Lekcja jest jasna: bądź czujny.
Kontroluj informacje, rozpoznawaj fałszywych sojuszników i dziel się ambicjami tylko z tymi, którym ufasz. Machiavelli uczy, prawdziwa siła pochodzi z kontroli siebie i mądrego wyboru, komu udostępniasz władzę. Kiedy chronisz swoją energię i nie pozwalasz innym manipulować emocjami lub zaniżać twoich ambicji, utrzymujesz pewność siebie, umacniasz pozycję i autorytet. Dzięki temu stajesz się osobą godną zaufania, ale na tyle przenikliwą, że nikt nie może cię wykorzystać. Potencjalni sabotażyści sami rozpoznają swoje granice, nie są w stanie naruszyć ani zachwiać twoją determinacją. Machiavelli uczy nas, że nie każda pochwała jest szczera, a prawdziwa władza leży w sposobie, w jaki reagujesz, rozróżniasz sojuszników i chronisz swoje ambicje. Stosując tę strategię, nie tylko utrzymujesz władzę, ale rozwijasz zdolności przywódcze, umiejętność oceny ludzi i ochronę przed subtelnymi intrygami. Stajesz się człowiekiem nie do manipulacji, zawsze zachowującym pozycję w każdej sytuacji. Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.